Kto był w zeszłym tygodniu albo kto oglądał nagranie, wie, że zajmowaliśmy się cyklami na giełdzie. I dzisiaj będzie pierwsza przymiarka do cykli, mianowicie takie czysto mechaniczne potraktowanie powtarzalności na giełdzie. I dzisiaj będą to cykle, nazwijmy to proste, czyli jeszcze dzisiaj nie będzie w AmiBrokerze pokazanego Karolana. Ojejku, przełączyło mi się niechcący. Nie będzie pokazanego jeszcze w tym momencie w AmiBrokerze Karolana, ale po kolei niech przemówią kody. W pierwszym momencie zapisałem cykle takie podstawowe. Wezmę edit, ale odsunę ten edytor poza ekran. OK. I zastosuję do wykresu. Cykle podstawowe polegają na tym, <clears throat> że mamy stałe odległości pomiędzy jednym kierunkiem zajmowania pozycji a drugim kierunkiem zajmowania pozycji. Mamy w tym momencie określony okres pomiędzy tymi, im niższy okres, tym częściej jest odwracana pozycja, im dłuższy okres, tym rzadziej jest odwracana pozycja. I mamy dodatkowo fazę, czyli przesunięcie względem daty początkowej, przy czym to jest zakotwiczone w tym momencie w 2012 roku na 1 stycznia. I tutaj od razu ważna uwaga. Odśwież sobie, Arku, w takim razie przeglądarkę. Czy ktoś jeszcze ma białą kartkę? Napiszcie, czy macie AmiBrokera, czy macie białą kartkę. Tomek pisze, że jest ok dalej. Mariusz ma Ami, Tomek jest ok, tak, ok. Czyli kto <laughs> ma Ami i kartkę. Kto ma czystą kartkę i nie widzi AmiBrokera, to proszę po prostu wciśnij F5 albo u góry odświeżenie strony, wejdź jeszcze raz i wtedy już powinno być dobrze. Najczęściej takie rozwiązanie skutkuje. Wracając do tematu. Większość kodów, które oglądałem, jeżeli chodzi o formuły na cykle, po pierwsze korzysta z funkcji trygonometrycznych, co przy podstawowych cyklach jest moim zdaniem nadużyciem mocy obliczeniowej, bo nie po to mamy bardzo mocne procesory, żeby uciekać w skomplikowane formuły, jeżeli coś się da zrobić dużo prościej.
To po pierwsze. A po drugie, te cykle nie są zakotwiczone względem konkretnej świeczki. A to powoduje z kolei, że chociażby przy przewijaniu wykresu te cykle mogą się przesuwać, nie są zakotwiczone w tym samym miejscu. Zaczynają się od najstarszej świeczki, ale w momencie, kiedy mamy włączony wykres standardowo, AmiBroker jest w tak zwanym trybie Quick AFL i nie sięga wtedy do całej bazy, do historii, tylko sięga sobie jakiś tam kawałek w lewo poza ekran, że tak powiem, i od niego zaczyna wtedy cykle. Więc jak przewijamy, to cykle potrafią w niektórych kodach nawet stać w miejscu. Wykres nam się przewija, a fale cykli stoją cały czas w miejscu. Natomiast tak jak powiedziałem, podstawowe cykle po pierwsze nie wymagają stosowania funkcji trygonometrycznych, które są dużo bardziej złożone obliczeniowo dla komputera niż po prostu dodawanie, mnożenie, dzielenie itd. I dlatego ja postanowiłem zastosować nieco inną metodę w kodach, które nazywają się cykle 0,1. Mianowicie jest to po prostu odcinek liczony w ilości świec. A faza to jest przesunięcie początku jakby cykli względem tej daty, przy której cykle są zakotwiczone. Wszystkie kody oczywiście będą pod nagraniem. Tak jak pokazuję, fazą możemy sobie przesuwać, a okresem cyklu możemy je od siebie oddalę trochę wykres, będzie to wyraźniej widać. O, teraz jak się Wam wczyta, są naprzemiennie zielone i czerwone strzałki. Okresem cyklu mogę to przybliżać do siebie, jest ich coraz więcej, mogę je od siebie oddalać. Natomiast faza, przesuwanie w lewo i w prawo. I taki, wydawałoby się, nieprawdopodobny wręcz system. W momencie, kiedy puszczę optymalizację, wyślę go w tej chwili do analizera, świeże okienko się otworzy. Jesteśmy na danych dziennych, na FW20. Ustawienia w kodzie zresztą są pod kątem FW20. W przyszłym tygodniu może też pokażę coś testowane na Forexie, jeśli chodzi o cykle. Na walorze current, na all quotes, czyli na wszystkich dostępnych w tym momencie danych, a o ile kojarzę, mam w tym komputerze dane od 2009 roku i robię optymalizację. Optymalizacja potrwa zaledwie parę sekund. Już zaraz się skończy. Kliknąłem na czacie i AmiBroker wszedł pod spód, ale już jest z powrotem.
Ok, mamy optymalizację. Mamy przy wielkości pozycji przy jednym kontrakcie rocznie 9,52 najlepsza możliwa optymalizacja, ale przy maksymalnym systemowym obsunięciu kapitału 74,49, czyli tragedia. Tak naprawdę jednym kontraktem nawet z kapitału początkowego, tutaj w kodzie jest podejrzę, początkowego kapitału jest 10 tysięcy, to nawet jednym kontraktem nie można sensownie inwestować w tym momencie. W najlepszym ustawieniu, bo jest bardzo duże potencjalne obsunięcie kapitału. Jeszcze pokażę wyspę, czyli to, co zazwyczaj pokazuję przy optymalizacjach. Natomiast tutaj nie należy oczekiwać klasycznego wyglądu wyspy. I nie należy tutaj w ogóle stosować klasycznego podejścia do wysp. Opuszczę poziom wody. Tutaj mamy na jednej osi na dole, na podłodze mamy okres, na drugiej osi na podłodze mamy fazę i na osi pionowej mamy zysk. I zobaczcie, no mniej więcej tak jest poziom wody. Zobaczcie, że w sumie metoda z cyklami wykazuje pewien potencjał, bo te gładkie, niebieskie, gładkie, Tomek napisał, że nie ma optymalizacji na ekranie. Cały czas się nie wczytała? Powinna już być w tym momencie. To znaczy wyspa powinna być w tym momencie widoczna. Arkadiusz pisze, że jest. Czyli teraz, Tomku, u Ciebie trzeba odświeżyć, żebyś zobaczył wyspę. O tak, no bo jest teraz wyspa. Ok. Te błękitne bez podziału na kratki obszary to są obszary, które straciły pieniądze. Pozostałe obszary pieniądze zarobiły. Nie ma rewelacji, jeśli chodzi o zyskowność tej metody. Natomiast wygląda to całkiem nieźle, jeżeli chodzi o to, czy w ogóle zarabia, czy traci. Natomiast dlaczego mówiłem, że nie można tutaj podchodzić do tej wyspy w sposób klasyczny? Ponieważ wiadomo, że cykle mają trafiać w szczyty i dołki. I tak zrobione cykle, te podstawowe, po prostu przesuwane względem jakiejś daty i rozrzedzane, zagęszczane, nie wynikają bezpośrednio ze znalezionych na rynku szczytów i dołków, tylko są pewnym dopasowaniem krzywej na przykład. Wobec tego wiadomo, że one będą w pewnych parametrach optymalizacyjnych trafiać w rynek, w pewnych parametrach nie będą trafiać w rynek. I najczęściej jak się obserwuje wykres wysp dla systemów na cykle, to są takie rozsiane kropki, taka matryca kropek. I ważne, żeby te kropki wyznaczały pewne kierunki, kiedy dany system zarabia. Na tej wyspie akurat nie mogę tego za bardzo pokazać, tutaj nie widać tego jeszcze za dobrze, ale w takim razie jeszcze cały czas z tym kodem 01 zastanawiałem się, co można w nim poprawić. I przede wszystkim, co mi przyszło do głowy, to żeby dodać jeszcze filtrowanie trendem. Od tego jest kod cykle 01 1 plus trend wersja pierwsza. I to jest kod, w którym trend jest liczony bezpośrednio z PDI MDI na interwale, na którym inwestujemy. W momencie, kiedy mamy ten system wrzucony już do testera, robię znowu optymalizację. Jeszcze sobie wezmę notes, żeby zacząć notować wyniki. Nie, nie ponotuję jednak. Ok, mamy wyniki optymalizacji i zobaczcie, że w tym momencie spadły nam maksymalne możliwe do osiągnięcia zyski, a dalej przyjęte, dopuszczalne straty systemowe są nie do przyjęcia. Wobec tego widać, że bezpośrednie zastosowanie PDI i MDI do trendu na tym samym interwale nie daje dobrego wyniku. Zobaczmy jeszcze na wszelki wypadek wyspę. W momencie, kiedy obniżę poziom wody, zaraz ją pokażę w całości. Mamy co prawda jeszcze mniej obszarów, kiedy system traci. To są pojedyncze kropeczki błękitne, aż je trudno tutaj znaleźć, ale generalnie rzecz biorąc wyniki jeszcze się pogorszyły. Natomiast z filtrowaniem trendem jest takie coś, że na trend tak naprawdę powinno się patrzeć z wyższego interwału. Od tego jest właśnie kod trend wersja druga, cykle 1 trend wersja druga. W kodzie tym Podjadę przed Wasz obraz. W kodzie tym trend jest określany na interwale 4 razy większym niż ten, na którym inwestujemy. Test jest przeprowadzany na dziennym, wobec tego trend jest określany z czterodniówki. Tutaj oczywiście można sobie zmienić. Można wpisać na stałe, że na przykład tygodniowy to będzie in. Mogę dopisać, będzie w kodach na stronie in weekly. To wtedy będzie sprawdzany trend na tygodniówce. Ale dalej jest to robione z PDI MDI. Wysyłam to do analizera i oczywiście przeprowadzam kolejną optymalizację. Tu mieliśmy 7,47 najlepszy wynik optymalizacyjny. I już zaraz się skończy optymalizacja. I tym razem trochę nam wzrosło w momencie, kiedy zwiększyliśmy interwał badania trendu, ale jest jeden wynik, 7,47 jest trzecie, potem jest nad tym 7,49 i 8,62. Lekko spadły te maksymalne obsunięcia kapitału, tak jest przynajmniej wrażenie, ale nie jest to cały czas znaczące. Spójrzmy jeszcze na wszelki wypadek na wyspę. Obniżę znowu poziom wody. Czy są w ogóle jakieś miejsca, które tracą? Zdarzają się jeszcze mimo wszystko. O, teraz widzicie całość wyspy, ale w dalszym ciągu ilość tych miejsc, które generalnie tracą, jest bardzo mała. Czyli teoretycznie wynika z tego, że może jest to jakieś takie proste cykle, może jest to jakiś dobry kierunek poszukiwań, ale nie udaje się z tego nic jak na razie wyciągnąć, co by się nadawało tak naprawdę do prawdziwego inwestowania. Spojrzałem na moment na czat i się rozproszyłem, bo tam przychodzą jakieś pytania, ale dopiero jak skończę pokazywać te cykle proste, to będę mógł przejść do czatu i odpowiem na wasze pytania, które się tam pojawiają. Bo jeszcze chciałem wam jedno pokazać, jeżeli chodzi o określanie kierunku trendu. To jest ten cykl 01 wersja trzecia. Czym on się różni? On się różni tym, że po pierwsze jest tak jak w wersji drugiej. Przejście na interwał 4 razy większy, 4 razy podstawowy interwał, na którym robimy badanie, ale trend jest określany bezpośrednio z metod wyciągniętych na przykład z Ichimoku. Tu akurat tylko dobrałem inny parametr w tym momencie.
Czyli porównujemy bieżącą cenę zamknięcia do ceny maksymalnej 21 okresów temu w tym momencie i bieżącą cenę zamknięcia do ceny minimalnej 21 okresów temu. Jeżeli zamknięcie bieżące jest powyżej maksimum 21 okresów temu, mamy trend wzrostowy. Jeżeli poniżej minimum 21 okresów temu, mamy trend spadkowy. Jeżeli zamknięcie wypada pomiędzy high-low 21 okresów temu, to nie mamy trendu w ogóle i wtedy również nie zajmie pozycji nasza metoda inwestycyjna. I teraz w momencie, kiedy tak określanym trendem przeprowadzę optymalizację, a jest to sposób określania trendu, który bardzo często podnosi zyskowność metod inwestycyjnych, chociaż oczywiście jak nie ma uniwersalnych rozwiązań i nie wszystkich. Zaraz zobaczymy wyniki. I mamy w tym momencie trochę więcej tych wyższych wyników, 8,16, 8,07, więcej jest tych linijek. Natomiast systemowo obsunięcie kapitału trafia się jakieś jeszcze 90 parę procent, ale znacznie rzadziej. Natomiast, no nie ukrywajmy, nie poprawiło to w żaden znaczący sposób skuteczności tej metody inwestycyjnej. Idziemy znowu do wyspy. Obniżam poziom wody i jest znowu naprawdę bardzo, bardzo mało, jeszcze mniej tych miejsc, które nie zarabiają, ale dalej nie ma nic porywającego w takim prostym cyklu. Skoro nie taki prosty cykl, to w takim razie postanowiłem przetestować cykle bardziej skomplikowane, już wymagające zastosowania sinusoid, ale wynikające z dwóch sinusoid. Natomiast zanim przejdziemy dalej, to w tym momencie zerknę sobie na czat. Wam się trochę zrobi sieczka na ekranie, bo będzie Wam przekazywany podgląd z podglądu jakby. I tutaj były pytania o obraz. Jak zrobić w programie, żeby mieć widok na całym ekranie, a nie na netbooku? Na dole masz taki przycisk 100% lub druga wersja, nie pamiętam teraz, co tam jest napisane, ale nim przełączasz sobie podgląd, wielkość podglądu, 1 do 1 chyba, czy coś takiego. Marek pisze, że się zacina. Prezentacja na pytanie wystarczy odświeżenie, co mi... Jeżeli Jednak program NetViewer lub GoToMeeting lepiej się sprawdza. Myślę, że to jest kwestia bardziej łącza, które jest tutaj w Konstancinie, bo jest tutaj tylko półmegowy upload i to z tym jest związane. W domu mam już w tej chwili dwumegowy upload i się tego typu rzeczy nie zgadzają. <laughs> Arkadiusz zauważył, że przy nim jest flaga USA. Tak jak tutaj widzę flagi, ale prawdę mówiąc nie mam pojęcia, skąd one się biorą, bo już obserwuję od dawna, że nie ma to żadnego <laughs> związku z tym, skąd piszecie, że klikacie.